To pierwsza aklimatyzacja. Wyrównamy temperaturę. Pierwsza aklimatyzacja bojownika o kurczaczku. Jest tam. Jest ok. Ryba jest. Jeszcze siatki nie przyniosłem. Mulinezję wyłowimy. Podpiąłem siatkę z bojownikiem. Tam sobie pływa w środku. Jest gościu. Nie wyostrzyłem go. Gdzieś tam jest. I co? Wezmę trochę wody i mu zrobimy małą, małą aklimatyzację. Ok. No i zostawiam go tak delikwenta na następną jakąś godzinkę, a potem go wpuszczę do wody.